Janusz i Grażynka w R M F F M.
Na koń, armia, na koń, larum grają.
Bo jest, Jezu, to się daj... Trzecia noc rzędu. Janusz, obudź się.
Atakuj, na koń.
Janusz, na ciebie ta, ta przegrana źle działa.
Co jest? Coś, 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 coś.
Ty co noc kogoś atakujesz, no ileż można, no.
O. Aj, aj, Grażusia, Grażusia, jesienią, jesienią się odkujemy, zobaczysz.
Polegnij w końcu.
Pan Schetyna nas poprowadzi, to mi się właśnie śniło.
O, pan Schetyna.
<laughs> Tak, tak, Grażyna.
Zacny generał ci powiem, on was poprowadzi na manowce jak zawsze.
On powiedział, jest pomysł na pokonanie PiSu.
No. Mm.
Jest, tylko trzeba go znaleźć.
Jest pomysł na pokonanie PiSu, tylko trzeba go znaleźć. No genialne, no genialne.
Otóż to. <laughs> A ja.
Po prostu powiem ci, e, e, ten twój generał wie, że jest pomysł, tylko nie ma pomysłu, kto może mieć pomysł na ten pomysł.
No. Hmm. Tak? A, a, co, co, co?
E, czyli, czekaj, mówiąc po naszemu, no tak wprost, po prostu na chłopski mój blokowy rozum, to pan Schetyna z P O chce nam przywalić, tylko nie ma kto mu rączek rozbujać.
Mhm. Mhm. Tak?
Czy tak? Czy tak, czy dobrze ja myślę?
Nie, nie bój się, nie, nie bój się, dołoży wam.
Chce przywalić, tylko nie ma jak. No jasne.
<laughs> Dołoży.
Jasne, Janusz, on chyba nie jest najlepszy w te klocki. Przecież zobacz teraz, Schetyna bełkotał po wyborach jak Gołota po laniu od Tysona. Ja już sobie wyobrażam, co będzie jesienią, jak my się zmobilizujemy.
O. No, no co będzie, co będzie?
Janusz, ja ci powiem, co będzie, jak w tej słynnej walce e, Gołoty będzie.
<laughs> No.
Pójdziesz zrobić siku, wrócisz i będzie po walce, Janusz. Tak będzie, tak będzie.
Prze, przestań, Grażyna, się znęcać.
Hmm.
trzydzieści osiem procent to bardzo dobry wynik nasz, zbliżony do remisu.
A to prawda jest akurat.
Mm.
To jest bardzo dobry wynik. Jak na koalicję pięciu partii bez pomysłu i programu wynik jest naprawdę dobry.
Aj tam, Grażyna.
I ja z tego oto miejsca gratuluję. Teraz wszyscy gratulują sobie.
Dzięki, dzięki, dzięki. Grażyna, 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 na jesieni zamiast liści będą wy...
Gratuluję ci. Tak, puste gałęzie będą wisieć, a ty teraz weź te swoje gałązki, nie machaj nimi, tylko idź poodkurzaj coś.
Da, da.